Rękawica, rękawica, e, rękawica, rękawica, yo, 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 rękawica, rękawica, e, rękawica, rękawica, yo.
Myślisz, że znasz rękawicę, twoja stara lubi kamienice, stare ornamenty, powyginane pręty, rozjebane krzesła i twój sąsiad Wiesław, który dużo pije i lubi zbierać kije na poręcze w kamienicy, a chyba wzięli je z kostnicy, gdzie nie ma poręczy, personel się męczy, trupów zbierać nie ma komu, mniej jest ludzi, więcej złomu, więc spraw sobie nowe rękawice, szpadel w dłoń i ruszaj na kostnicę! Yo.
Nie wiem, czemu szpadel ogólnie, ale nie tak się rymowało. Teraz nikt nie chce rękawicy.
Znalazłyśmy ją samą na ulicy.
Leży tam smutna i samotna.
Niech ją ktoś weźmie do domu!
Niech ją ktoś weźmie do domu. Yo.